To jedno z najstarszych świąt Kościoła katolickiego, datowane już na trzeci wiek. Tak naprawdę dzisiaj osnute jest legendą tych trzech mędrców, nazwanych trzema magami, potem w tradycji trzema królami. Tak naprawdę nie wiemy, kiedy im nadano imiona Kacper, Melchior i Baltazar. W różnych kulturach i obrządkach chrześcijańskich te imiona są różne. Tych królów czasami jest trzech, czasami czterech lub cały orszak. Nie wiemy, czy byli w karawanie, czy ruszali pojedynczo, czy ta gwiazda była tak naprawdę na niebie jakąś kometą, czy to chodziło o jakąś gwiazdę, pewne pragnienie spotkania się z Bogiem w ich sercu. Jedno jest pewne, jakieś pragnienie było i poszukiwanie. Bardzo prawdopodobne, że Pan Bóg posługiwał się tym, co daje nam natura, a więc wykorzystał cały nieboskłon, bo w końcu przychodził na świat nie byle kto, ale Syn samego Boga. Ciekawą jest rzeczą, że ta gwiazda przychodzi ze wschodu. Ta cała tradycja mówi, że zbawienie przyjdzie ze wschodu. My też w naszej historii yy, widzieliśmy, jak gwiazda przychodziła ze wschodu, taka czerwona. I przez wiele lat świeciła na nieboskłonie i mamy wrażenie, że czasami świeci do dzisiejszego dnia. Yy, Dzisiaj różne gwiazdy przychodzą ze wschodu, a także i z zachodu. Z zachodu pewnie ich dwanaście przychodzi, bo tyle mamy w fladze Unii Europejskiej. Nie chcę oczywiście wchodzić teraz na jakby taką bazę polityczną, ale ten symbol gwiazdy często się wykorzystuje i niestety i my mamy gdzieś takie pragnienie właśnie tej gwiazdki z nieba. Tak? Czasami się tak mówi, żeby mieć gwiazdkę z nieba. I dzisiaj wiele osób pragnie mieć jakiś taki cel, do którego będę dążyć. Wiemy niestety, że niektóre gwiazdy potrafią człowieka naprawdę zaprowadzić na manowce. Bo tylko jedna gwiazda była gwiazdą Dawida, była gwiazdą betlejemską, która zwiastowała narodzenie Syna Bożego. A więc tu trzeba było mieć naprawdę rozróżnianie, pewną mądrość serca, doświadczenie życia, dobre używanie rozumu, woli, aby spotkać się z Bogiem. Dzisiaj wiele osób idzie za gwiazdami ze, ze wschodu, z zachodu. One często objawiają się w różnych sektach, w których ginie dzisiaj masa młodych, ale nie tylko młodych, bo także ludzi, którzy gdzieś w swoim życiu zbuntowali się na Kościół, na Pana Boga, zaczęli szukać w tym, co proponuje dzisiejszy świat, a kiedy już nie wyrabiali na zakrętach, w pewnym momencie zaczęli szukać jakiejś duchowości. Bardzo często ta duchowość proponowana nam dzisiaj to jest duchowość wschodu. Wiele osób dzisiaj poszło za tą duchowością i nawet osoby, które deklarują się jako katolicy, próbują zrobić swego rodzaju synkretyzm religijny.
To New Age bardzo mocno wkrada się w naszą mentalność i okazuje się, że dzisiaj wiele osób już nie wierzy w zmartwychwstanie, mają wątpliwości, czy niebo jest, czy piekło jest, a może jest reinkarnacja, a może w przyszłym życiu to będę kimś innym. I tu już jest widać miks. Wiele osób deklaruje się jako katolików, jako chrześcijan, ale wcale im nie przeszkadza, żeby idąc do kościoła pomachać sobie wahadełkiem nad zupą, czy będzie smaczna, czy niesmaczna, czy będzie lekkostrawna, czy ciężkostrawna. Pójdą z wahadełkiem wybierać jarzyny na bazarku i mówią o sobie, że są katolikami. Powróżą sobie, pójdą do wróżki, powróżą sobie u cyganki, ponoszą różne amulety, nawieszają sobie różnych masek z Afryki, papirusów z Egiptu, żabek szczęścia, słoników z trąbką i nie wiadomo co. I takich amuletów dzisiaj jest mnóstwo. Jak człowiek chodzi po kolędzie, to tak może obserwować, co w domach jest. I czasami tych amuletów niby z jakichś wojaży z zachodu czy wschodu jest mnóstwo, a czasami trudno tam znaleźć nawet jakiś krzyżyk czy obrazek Matki Bożej, albo stoi jedno koło drugiego, Matka Boska obok Budda, potem jakiś Hare Krishna i słonik, i żabka, i w sumie wszystko jedno, co stoi, byle stało, czym więcej, tym lepiej, może coś szczęście przyniesie. Pragniemy szczęścia, ale pytanie dzisiaj jest jedno, za jaką gwiazdą idę? Młodzież może będzie miała jakieś gwiazdy popkultury. Jaką mam gwiazdę dzisiaj? Gwiazdę przewodnią. Jakie są pragnienia w moim sercu? Co jakby oświeca mi drogę mojego życia? To jest jedno z pytań, które warto sobie dzisiaj poważnie postawić. A potem ciekawą rzeczą jest, yy, która mnie zastanawiała w dzisiejszej Ewangelii, to, że Pan Bóg też doświadczał tych trzech mędrców. Oni już byli bardzo blisko Betlejem, bo byli w Jerozolimie. I ta gwiazda jakby się nad Jerozolimą zatrzymała. Albo może na chwilę yy, jej nie było widać. Dlaczego Pan Bóg przyprowadził ich do, do Heroda? Może być mieli wątpliwości, albo włączyło im się ludzkie myślenie, że jak król się ma narodzić, to na pewno w pałacu. Może im też się w głowie nie mieściło, że się urodzi w szopie w Betlejem. I dlatego pierwsze co, udali się do największego miasta, gdzie było blisko i szukali na dworze u króla. Ale było bardzo ważny ten dialog. I po trzykroć w Ewangelii słyszymy dzisiaj, że o oddaniu pokłonu. Że oni mieli jedno zadanie.
Nie jest mowa o tym w pierwszym rzędzie, że muszą złożyć jakieś dary, że muszą się spotkać. Oni chcą oddać pokłon Bogu. Chcą oddać pokłon temu dziecięciu. I najpierw deklarują to przed Herodem. I Herod, kiedy słyszy tą wieść, yy, widać jego przewrotność, bo dostajemy komunikat, że pierwsze co to spadło, wpadł w panikę, wpadł w lęki, wpadł na niego strach, ale potem chce wykorzystać tych mędrców i mówi, jak odszukacie to dziecię, to dajcie mi wiadomość, bo ja też chcę mu oddać pokłon. Dzisiaj też warto zadać sobie pytanie, komu ja oddaję pokłon, przed kim się kłaniam, przed kim schylam głowę. Czy mam to pragnienie, żeby oddać pokłon Panu Bogu, żeby spotkać Boga w swoim życiu. I tak jak ci mędrcy, kiedy odnaleźli dziecię Jezus, padli na twarz. Można powiedzieć, położyli się krzyżem przed Chrystusem, oddając Mu pokłon do końca, uznając w Nim Mesjasza, Boga żywego. On zaspokoił pragnienie ich serca. Całe życie szukali. W książkach, w gwiazdach. Wykorzystywali swój rozum, mądrość, poznanie. Pół świata przebyli, żeby spotkać się z tym dziecięciem. I kiedy zobaczyli to dziecię, najprawdopodobniej ta pokora narodzin Betlejem ich po prostu powaliła na ziemię. Bo być może w głowie mieli zupełnie co innego. Zupełnie innego królewicza mieli spotkać. Ale można też być przewrotnym w oddawaniu pokłonu. Można mówić, że chce oddać pokłon, można pewne rzeczy deklarować, czyli można mieć pewną formę takiej pokory użytkowej. Na potrzeby powiem, że zrobię to czy tamto, ale koniec końców nie akceptuję tego, co Bóg chce zrobić w moim życiu. Tak jak Herod bał się, tak naprawdę bał się nie tylko, że straci tron. Jego sumienie najprawdopodobniej, choć mocno skrzywione, też gdzieś pracowało. I nasze sumienie często też pracuje. I wobec Boga bardzo często boimy się jednego, że muszę radykalnie zmienić swoje życie. I dlatego gdzieś te takie mordercze myśli, których nigdy bezpośrednio nie zadeklarujemy, sprawiają, i to nasze życie często pokazuje, że zabijamy Boga w naszym życiu. Mamy takie myśli mordercze. W jaki sposób zabijamy? Po prostu zabijamy łaskę, którą nam Pan Bóg daje. Zawsze, kiedy wybieramy grzech, zawsze, kiedy wybieramy życie poza Panem Bogiem, zawsze, kiedy oddajemy pokłon innym bożkom, zawsze, kiedy nasze życie staje się takim pasmem idolatrii i bałwochwalstwa. Że jest gdzieś Bóg. On się gdzieś rodzi. Rodzi się w sercach wielu.
Ale ja nie pozwalam w swojej wolności Bogu, żeby się narodził. Ci trzej królowie, koniec końców, kiedy przybyli do tego dzieciątka Jezus, oddają mu skarby. Pierwszy skarb, o którym jest mowa, pierwszy prezent dla Boga, to jest złoto. Może dzisiaj my nie oddamy Panu Bogu złota, ale złoto jest jakimś takim cennym kruszcem. I dzisiaj warto sobie zadać pytanie, co ja bym dzisiaj Panu Bogu oddał? Co jest najcenniejsze w moim życiu? Co ja najbardziej cenię? I czy jestem gotowy to oddać Bogu? Może to jest twoje życie. Może to jest życie kogoś innego. Może to jest jakieś twoje hobby. Może to są rzeczy, które posiadasz. Co najcenniejszego dzisiaj byś oddał Bogu? I czy masz tą gotowość to oddać? Czy może to jest tak cenne dla ciebie, że bez tego nie chcesz żyć i kurczowo to trzymasz? Kadzidło jest symbolem czegoś ulotnego, czegoś, co leci do nieba z dymem, tak? To jest zawsze symbol modlitwy. A więc dzisiaj możemy oddać Bogu coś, co jest najcenniejsze w naszym życiu, ale to, co dzisiaj warto oddać Panu Bogu, to jest nasza modlitwa. Oddać Bogu swoje modlitwy. Pan Bóg patrzy dzisiaj na moje i twoje serce. Czy dzisiaj przyszedłeś do tej świątyni się modlić? Powierzając Panu Bogu swoje walki, swoje zmagania, swoje trudności, właśnie także swoje drogi. Kiedy poszukujesz w swoim życiu szczęścia, masz pragnienie dobra, masz pragnienie miłości. Przez całe życie chodzisz różnymi ścieżkami, za różnymi gwiazdami. Ale czy w tym życiu spotykasz Pana Boga? Powiedz to Panu Bogu. Przedstaw dzisiaj Bogu to w swojej modlitwie. Przedstaw to Dzieciątku Jezus. I na koniec mirra, którą używano do namaszczenia. Ona jest jakby symbolem cierpienia. I dzisiaj też przyszedłeś z jakimś konkretnym cierpieniem. Coś, co cię boli. Z tą przecierniowaną miłością, którą może się zmagałeś cały tydzień albo ostatni miesiąc. Tą przecierniowaną miłość, to cierpienie, ten ból serca. Przedstaw Panu Bogu. Daj to w ofierze Dzieciątku. Kiedy oddamy wolności Bogu tak naprawdę całe nasze życie, wszystko co najcenniejsze, naszą wolę, nasze pragnienia, nasze modlitwy. I wydaje się, że zostaniemy ogołoceni.
To Pan Bóg przemienia w mig nasze życie. Tak jak przemienił życie tych trzech mędrców. Oni inną drogą wrócili do domu. I może być, pierwszy raz wrócisz dzisiaj inną drogą do domu. To nie znaczy, że jak mieszkasz na Broniewskiego, to musisz iść do domu przez Magiera. Możesz. Jeśli ma to ci w jakiś sposób pomóc, zrób sobie dłuższy spacer, aż przemyślisz wszystko. Ale co to znaczy wrócić inną drogą do domu? Trzeba stanąć w prawdzie. I ci mędrcy też musieli uznać, że kilkakrotnie może błądzili po swojej drodze. Może szukali szczęścia yy, tam, gdzie go nie ma. Może szukali miłości tam, gdzie jej nie ma. Może mieli zupełnie inne pragnienia w swoim sercu i inne oczekiwania, a ta maleńka miłość ich zaskoczyła. Ale na tyle ich zaskoczyła i na tyle przemieniła ich serce, że oni już do Heroda nie wrócili. Oni rozeznali, że to jest chytry lis. Oni już mieli dane od Ducha Świętego poznanie, co Herod szykuje dla wszystkich dzieci do lat dwóch. I inną drogą wrócili do domu. Weszli na drogę nawrócenia. To jest ta inna droga. Kiedy przychodzi ten moment, kiedy mówi, naprawdę chcę się nawrócić. Chcę powierzyć swoje życie Panu Bogu. Zostawiam przed Chrystusem wszystkie moje dary, wszystkie moje słabości, pragnienia, plany i oczekiwania, a wracam inną drogą, bo chcę, aby to, co dał mi Chrystus, już było moją jedyną własnością, którą będę pielęgnował do końca moich dni. Bracia i siostry, dzisiaj na koniec mszy świętej będzie poświęcona kreda, kadzidło i będziemy oznaczać nasze domy. Tradycyjnie większość z Was pewnie napisze K plus M plus B dwa tysiące piętnaście. Można też użyć tej starej, o, o wiele bardziej wymownej tradycji łacińskiej, gdzie się pisze C plus M plus B, Chrystus, jakby tłumacząc na polskie, Chrystus mieszkanie błogosławi. W tych trzech literach ja deklaruję, że naprawdę ja i mój dom chcemy służyć Panu. Ja chcę, żeby to błogosławieństwo nie omijało mojego domu. Chcę, żeby ten napis mi nieustannie o tym przypominał, że jestem chrześcijaninem. Mam tak żyć jak chrześcijanin. Chcę, żeby ta natura Boga nieustannie przenikała relacje w moim domu. A wiemy, że to jest nam bardzo potrzebne, bo wiemy, że często mijamy się z miłością. Nasze pragnienia często nas prowadzą na manowce i choć chcemy kochać i być kochani, mijamy się ze sobą.
Bracia i siostry, to nie jest jakaś magia napisać sobie coś na drzwiach. Bo czasami ma się wrażenie tak, że tak jest. Chodzi się po kolędzie, patrzę, napisane K plus M plus B, to twardo pukam. A słyszę, nie wierzymy. Po co tu ksiądz przyszedł? Nie chcemy mieć nic wspólnego. Co prawda czasami się okazuje, że to nie, nie ci ludzie napisali, tylko sąsiadka z naprzeciwka. Ja napisałam przy księdza, ja. No, to już wtedy trudno ich winić. Są takie sąsiadki, które chcą egzorcyzmować wszystkich sąsiadów dookoła. Nie wiadomo, czy chwała im za to, czy nie. Ale bracia i siostry, to jest na pewno też taka deklaracja. Dzisiejszy świat też potrzebuje takich jasnych deklaracji, tak? Zobaczy to sąsiad, sąsiadka, ale to nie ma być tylko jakiś rytuał. Ja sobie napiszę te trzy literki, wstawię nową datę i wszystko załatwione, ale pisząc te litery, wnosząc to błogosławieństwo do mojego domu, też jakby deklaruję, zobowiązuję się wobec Boga, wobec świata, czyli wobec środowiska, w którym żyję, że naprawdę chcę zmienić moje postawy, to znaczy chcę inną drogą wrócić do domu. Chcę, żeby to wejście do mojego domu i wyjście miało już zupełnie inne znaczenie. Może do tej pory żyłem jak poganin, ale to jest w końcu dzisiaj święto dla pogan. Jeśli żyłem jak poganin, to jako poganin dzisiaj mogę oddać cześć Panu Bogu. Mogę upaść twarzą do ziemi przed Bogiem, zostawić Mu wszystkie moje cierpienia, grzechy, słabości, wszystko, co najcenniejsze w moim życiu i rozpocząć na nowo życie, nową drogę życia z Jego błogosławieństwem. I tego, bracia i siostry, sobie i wam wszystkim życzę. Amen.